Więc siemanko.
Nie wiem, czy dobrze trzymam, ale chyba tak.
No chyba tak. Jedziemy sobie do Lisewa Kościelnego na 12 godzin, tylko jest jakoś po piątej chwilę.
I na dniówkę.
No i widzimy się zaraz nad wodą. Mamy nadzieję, że w końcu tego karpia albo amura się uda złowić w tym Lisewie.
O, ja byłem dwa razy, Kuba był raz.
Tak, więc teraz trzeba już coś złowić, chociaż to nie jest takie prawdopodobne jak w Krzekotowie. Ale może się uda. Więc widzimy się za chwilę.
No więc trochę o taktyce opowiem. Po prawej stronie mam wędkę wywiezioną na skraj trzcin. Takie 10 metrów myślę od brzegu, na skraj tych takich żółtych trzcin. I tam jest ananas zasypany tylko ananasem, tak dwie garstki kulek, nawet nie. Moja lewa wędka to będzie, co to jest? Szprotka podbita bananem. I wszystko zasypane bananem produkcji Kuby, ananas też produkcji Kuby. No i ten zestaw wywiozę tam pod drzewo. Mniej więcej po prawej stronie drzewa.
Tam.
Takiego pochylonego. I jeszcze trzeci zestaw mój będzie... Jeszcze w sumie nie wiem, co tam dam. Myślę, że coś owocowego. No, w każdym razie zobaczymy. Mam nadzieję, że coś wpadnie. Byłem tu z Igorem na stanowisku obok. I wtedy też miałem odjazd. Też spod tego drzewa. Nie pamiętam już na co, ale miałem. Nawet film jest z tej wyprawy. No więc przejdźmy do zestawów Kuby.
A więc moje zestawy wyglądają następująco. Prawy zestaw już wywiozłem na GLMA, na moje własne kulki. Właśnie robiłem je chyba w sobotę bodajże. Taki bardzo mocny zielony kolor. Naprawdę mocny zapach. Środkowy zestaw to kulka szprotka. Robiona wczoraj, jeszcze świeżutka jest. Brązowe. I GLMA dam też potem takie opadnięte drzewka. Szprotka pójdzie lekko obok pod nożele. I trzeci zestaw to kokos popek z Nesza. 18. I no nie, po prostu sam popek na Ronirigu.
Podbijesz coś tym kokosem?
I nęcił będę samym kokosem, albo jeszcze może dam ananasa. I w sumie może zrobię ten kokos ananas.
Bałwana, nie?
A nie, bo już mam założony, to nie będę zmieniał. I to tam gdzieś chyba na otwartą wodę.
Masz czas.
Nie no, później zmienię potem ewentualnie jaki będzie efektów na morwę, ananasa i będę kombinował.
Smaki mamy bardzo różne, więc
Tak. Jest bogactwo smaku.
trochę tutaj.
No i sobie już wywozimy, prawie wszystkie wywiezione. Jest naprawdę bardzo klimatycznie tutaj. Jakieś kaczki pływają, nie kaczki.
Jakie mamy stanowisko? Bardzo ładne.
Stasiu wywozi.
Coś czuję, że spod tych drzewek będzie jednak ryba.
Tak, też tak czuję. Bo tu miałem odjazd też między innymi. Też miałem takie sobie przeczucie. Niestety ryba się wtedy chyba spięła, albo nawet nie zacięła.
Jest trochę tak chłodno, bo ma być 21 stopni, ale
Pogoda burzowa.
no trudno, nie ma opału.
Ciśnienie w miarę ok. Jest tam około 1010 hektopaskali. Nie wiem, jeszcze potem sprawdzę dokładnie. No i pogoda jest ładna. No. Nie ma jakiegoś słońca. Zobaczymy, co tam wpadnie.
Ja sobie idę na spacer. Stasiu wywozi chyba trzeci zestaw już, albo drugi. Tak idę sobie zobaczyć łowisko, jakieś spławy zobaczyć może. Tutaj nawet też fajne stanowisko jest obok. To jest piątka. Tam Stasiu wywozi zestaw. To jest stanowisko obok. A też całkiem fajnie tu jest w sumie. Takie drzewka. Ale już tam rozłożyliśmy, więc tam zostajemy. Następnym razem może tu przyjedziemy. No, mam nadzieję, że dzisiaj będą karpiki jakieś. Fajnie byłoby coś tutaj złowić. To są naprawdę duże ryby. Prawdopodobnie jeszcze nawet tu jest 30, bo chyba w 2018 albo w 2017 roku była złowiona 27. Jest to rekord tego łowiska. Więc prawdopodobnie tu 30 już jest. Tylko trzeba ją złowić jeszcze. No i mam nadzieję, że widzimy się za chwilę z rybą. Albo jeszcze bez ryby wcześniej pogadamy sobie.
Jesteśmy już rozłożeni tutaj. Mamy swoje stanowisko. To jest stanowisko chyba numer 8. Tutaj trochę sprzętu. I tam na razie sobie do góry siedzimy w samochodzie. Tu jest stanowisko numer 9. Tu byłem z Igorem wtedy z rok temu. Miałem jeden odjazd, pamiętam, spod tamtego drzewa. Takie pochylone drzewo jest nad wodą. I tam miałem odjazd właśnie. I teraz też tam wywiozłem, tylko że z prawej strony wędki. A tutaj nasza łódka. Samochód do góry kołyska. Butla, która nie chce współpracować, bo chyba się gaz kończy. I nie ma ciśnienia i po prostu nie chce się palić. Nie chce lecieć. No i tak się prezentuje stanowisko numer 8 i 9. Tutaj dalej stanowiska. W Lisewie w ogóle jest takie rozwiązanie, że łowi się po jednej stronie łowiska, druga strona jest zakaz łowienia i tutaj są stanowiska właśnie obok siebie. Można sobie wybrać do woli. Ładny klimacik jest. Podoba mi się to łowisko.
No i są duże ryby. Są sumy, karpie, karpie nawet do 30 kg. No może nawet ponad 30 tu też pływają, bo było parę lat temu 27 kg złowione.
Dajcie mi 5 minut. Nie wiem, to jest jeszcze godzina chodu.
No. Było lekkie popikiwanie na Kuby środkowej wędce. Środkowa jest na co?
Na leszcza. Zestaw na leszcz.
Ale co tam jest założone?
Leszcz. <laughs> Teraz leszcz już zapyska.
No dobra, dobra. Ej, może sum weźmie.
Tam jest ten, szprotka moja. Szproteczka śmierdzi bardzo mocno.
Tak, polecam.
A wczoraj w domu śmierdziało dopiero.
Ja mam dwie wędki. Jedna szplotka banan i jedna sama szplotka. Szplotka banan pod drugi brzeg, pod drzewo właśnie. I sama szplotka jest na środku wody. Myślę, że z 30-40 metrów od brzegu naszego. No i tak łowimy.
Ej, szprotka to tak naprawdę jest ten, taki shake szprotkowy.
Czekamy na pierwsze odjazdy brania. Czemu?
No bo się szprotki mieli. Tak naprawdę to tam są osi, mózg, szprotki.
Ciekawa teoria.
W sumie nie wiem, co, chyba wnętrzności się, nie wiem, czy oni ten wyciągają ze szprotki, jak wędzą je?
Dużo osób właśnie się pyta o kulki, jakich używamy.
Tak, używamy moich kulek. Znaczy ja przynajmniej używam, Stasiu tam nie wiem, chyba też.
No tutaj mam <laughs> też.
Tak mi się wydaje.
Tu mam akurat na przykład kulki banan i szplotkę.
Ej, bo poczekaj, zaraz chodź, usiądziemy, to pokażę wszystkie.
A właśnie, zaraz Kuba pokaże.
No weź mi nagraj. Te moje skarpetki, czekaj.
Skarpetki mocy.
Nie no, skarpetki, muszę je zdjąć i założyć.
No właśnie.
Rano było zimno, to się ściągnąłem.
Tutaj są kulki. Zaraz Kuba opowie, jakie smaki.
Więc tak, tu jest pierwszy, to jest kokos, jeszcze ten robiony w lutym chyba. Taki jasny, brązowy kolor. Z mielonymi wiórkami kokosowymi. Na dół. Taki kokosik. Zapach bardzo intensywny. Pomachajcie. Żartowałem.
Haha.
No, ładnie pachnie. Kolejny smak. W sumie na niego jeszcze nie łowiłem. To jest czosnek chili. No też tak konkretnie też jeszcze robiony w lutym. Zrobiłem go chyba 5 kg, jeszcze nawet nie, ani razu nie używałem. Też chyba ładnie pachnie, bo dosyć, nie?
No, mocno pachnie.
Jest jakaś antyreklama, nie, czy nie anty, tylko reklama ogólnie. Tylko tak serio pachną ładnie.
Mhm. No zresztą każdy może się przekonać.
I kolejny smak. Tak. Jak ktoś z nas...
Nie wiem, na przykład spotykając nas na rybach zawsze mamy parę kilo więcej na zapas, jakby ktoś chciał kupić, wytestować.
Kolejny jest ananas. To pachnie.
Takie kuleczki.
Takie kuleczki.
O, te są bardzo skuteczne.
Tak, pomarańczowe takie.
W Krzekotowie ile mieliśmy? 18 karpi na to w dwie doby.
No coś takiego. Takie ładne, równiutkie. Duże kulki.
O, ktoś jedzie. Jak ja normalny youtuber jestem. No więc tu jest ananas taki pomarańczowy. Kolejny smak to jest mój ulubiony morwa. Tylko tym razem wyszły takie kolor taki jak chciałem, żeby były. Bo ostatnio takie trochę za mało barwnika dałem.
O.
Nęcę ziemię. Taki fioletowy, bordowy.
Karpie będą brały.
No, mocny zapach też intensywny, mój ulubiony. Morwa naprawdę pięknie pachnie. No, i takie kuleczki. Też robione wczoraj, bodaj, nie. Wczoraj?
Nie, wczoraj nie. No by ci nie zdążyły wyschnąć.
Przed poniedziałek, tak, w poniedziałek. A, nie, są teraz zadipowane w piasku. Tak, panierka. I one <laughs> zmieniły kompletnie kolor.
Może rozkrój przed kamerą, pokaż jak tutaj wyglądają. Ale nie te panierowane.
Jeszcze mięciutkie. Tak ładnie, żeby się przełamały. Tak w środku wyglądają. Widać czy bliżej?
Czekaj, nie ruszaj za bardzo. Ładnie widać.
Takie kuleczki.
No. To jest morwa.
Morwa. A dobra, zaraz to pozbieram. Kolejne, to już teraz śmierdziuchy. To szproteczki. Na to były już trzy piknięcia. Leszcz się.
No. Zapewne tak.
Nie no. Już spadł. Tak.
Znaczy może nie leszcz, ale coś tam może się kręci.
Tak.
Ja też mam dwa zestawy ze szprotką.
No to śmierdzi. Co mi, tak jak mówiłem, całe szprotki mielone. Trochę skorupek od jajek.
To jest shake.
I kolejne też ładny kolorek już wyszedł. GLM. Zielony kolor. Ja robię GLM-a. Tu mam kilka takich jeszcze nierównych.
Też bardzo ładny śmierdziel.
Ma śmierdziała, ładnie pachnie.
Mhm.
Takie kuleczki. Taki ciemny, zielony kolor. Zapach też intensywny. I jeszcze ty masz banana, nie? Bo ja już nie mam.
Dobra, to czekaj, zaraz pokażę. Przyniosę.
To popakuję.
Tu jest banan.
To pokaż, zaprezentuj twoje banany.
Ten jest jeszcze robiony. Kiedy to było robione? To jest jeden z pierwszych partii.
Chyba w lutym. Tak.
Ale naprawdę pachnie.
Siadam morwę do szprotki.
Są trochę twardsze. Są jeszcze te niedopracowane, takie starsze. Ale też właśnie zapach mają bardzo fajny. Idzie to przekroić, idzie ładnie skruszyć. Kruche są dosyć.
Banany robiłem jeszcze na bazie tych bananów.
Mielonych bananów, nie?
Tak.
Coś takiego.
Taki podobny kolor do tego do czosnku.
Ja mam właśnie zestaw banan podbity szprotką. Pod drzewkiem. Mam nadzieję, że coś wpadnie, bo obydwa te smaki są naprawdę intensywne.
No.
Taka fajna panierka wyszła, takie mełsy te. Jeszcze ten, robiłem truskawkę, ale nie mam. Co jeszcze robiłem? Jeszcze chyba było. Nie, chyba. No. Wszystko chyba.
Czekaj, muszę pomarańcza.
Pomarańcze jeszcze robiłem, ale to było już dawno było.
A to nie robiłeś dużo, nie?
No tam tylko, w sumie tak pierwsze takie zrobiłem, tylko na próbę bardziej. No potem jakoś tak czasu jeszcze nie miałem.
Pomarańcza też jest bardzo fajny zapach.
No ale muszę zrobić w sumie.
No, musisz zrobić. Krzekotowie może byśmy spróbowali.
Czasu nie mam.
Krzekotowie jeszcze chyba nie używaliśmy.
Tak. Trzeba banana nowego dorobić, bo nie mam. W sumie morwa ananasa też, bo się kończy.
No.
Dali tego ananasa? Dałem, nie? No tego nowego.
Jakiego ananasa? Tak, nie. Nie dałeś jeszcze.
Nie, nie. Trzeba z tego starego wziąć.
Tak.
Tu masz.
No i tak się prezentują wszystkie kulki.
Trzeba schować.
Wreszcie się coś podziało. Mimo że nie jest to ryba, na którą się nastawiłem, to oczywiście na zestaw z największymi kulkami.
Jest ryba!
Na zestaw z bałwankiem wszedł pan śliski, ale to ma śluzu. Taki leszcz, myślę, że około 40 cm. Za chwilę go zmierzę i wraca do wody. Tak się właśnie zastanawiałem, czemu nie mam brań. A zestaw nie dość, że leżał w zielsku, to jeszcze haczyk był na drugą <laughs> stronę obrócony, nie wiem, jakoś się zaplątał. Teraz wywiozłem zestaw Kombi Rig, ananas też, ale podbity kokosem.
I ten kokos od Nesza ma bardzo dobrą wyporność. Nie dawałem tam żadnej śrucinki. I dlatego przypon unosi się, przynęta unosi się mniej więcej 10-15 cm nad dnem. Myślę, że nad tą roślinnością. Jeszcze zaobserwowałem spław w tamtej części zbiornika, dlatego też tam wywiozłem ten zestaw. I myślę, że jeśli ma gdzieś pojechać, to właśnie tu. Teraz właśnie sobie przewiozłem tą prawą wędkę tutaj tą. Jeszcze potem będę tamtą przewoził. W sumie za chwilę przewiozę nawet. No. Kuba też jedną wędkę przewoził. Ale to chyba nawet nagraliśmy już. I tak się prezentuje sytuacja. Na razie bez żadnych odjazdów. Tylko jeden leszcz i pojedyncze jakieś popikiwania. Zobaczymy, może coś wpadnie ciekawego. A jak nie, to i tak fajnie spędzony czas nad wodą. Trochę sobie w międzyczasie popaduję. Ale takie delikatne deszcze. Są wędki moje, wędki Kuby. Kuba wywozi teraz jeden zestaw. Co tu dajesz? Ananasa?
Tak, na włosie morwasa.
Aha, nęcisz ananasa morwą?
Tak. W sensie nęcę ananas morwa, a
Aha, nęcisz morwę ananasem z morwą. Okej. Czyli na słodko ogólnie.
śmierdziuchy jak na razie bez efektów.
Ej, u mnie był właśnie, nie, u mnie był bałwanek, śmierdziuch i owoc.
I wziął taki big fish.
Leszcz wziął na, no, na bałwanka.
No ten bałwan. Czyli się nie spisują.
No dobra, dobra. Kilogramowo wygrywam. I centymetrowo też.
Ło. Ale honorowo. I słuchajcie, jest godzina jakoś po 15 chyba. I w końcu jest holowana ryba. Stasiu miał dosyć konkretną rolę. Na co? Na ananasa z kokosem, nie?
Tak.
I jest coś na haczyku na pewno, tylko nie wiem jeszcze co. No mały nie jest na pewno. Coś dużego będzie. Jakiś karp, może amur. Zaraz się dowiemy, żeby się udało wyholować. Jest to pierwsza taka większa ryba holowana w Lisewie chyba, nie? Czy jeszcze wtedy holowałeś też?
Tak, tak. Nie, wtedy miałem od razu...
Odjazd, ale jest ten, nie zacięty. No idę po podbierak, wodery ubiorę. I zaraz się widzimy.
Słońce wyszło, karpie zaczęły brać. Kuba holuje teraz w wodzie, ja tu idę z podbierakiem. Zestaw mocno na lewo. Spinka?
Tak.
Kurde, kolejna spinka. A szkoda.
A były dwa odjazdy w przeciągu, nie wiem, 15 minut. Nie zdążyłem wrócić łódką po wywózce. I u Kuby.
Smutne to jest.
Pierwsze branie na nowym łowisku musi być spięte. I tyle.
On był ładny. W tych trzcinach leżeć.
Tak?
Mogę iść szybciej w sumie. Nie czekać.
Dobra, w każdym razie wracamy na stanowisko. Ja już mam wywieziony zestaw, Kuba zaraz wywiezie i będzie kolejny, <laughs> mam nadzieję.
Więc niestety nasza zasiadka dobiega końca. Udało się wypracować leszcza i dwa odjazdy, z czego obydwa zakończone spinką. Brak słów po prostu. W ciągu 15 minut tak może były.
Zdarza się.
Ale najważniejsze, że nowe morwy i ananasy działają również w Lisewie oraz szportka banan. Jest pozytyw. Moja ryba najprawdopodobniej był karp, takie myślę, że ponad 10 kg. A Stasia to myślimy, że albo amur, albo szczupak. Tak nie walczył zbytnio mocno do brzegu, oporu też nie stała jakby ciałem.
Do brzegu szedł mocno. To było, ty holowałeś przez 5 sekund.
No dobra, ale jednak czuć było, że to...
No wiem.
No. A tu nagrywać w ogóle gdzie wywoziłem? Tam jak szedłeś z podbierakiem?
Nie wiem. Nie, że holujesz karpie.
To ogólnie jesteśmy najprawdopodobniej sami na tym łowisku, bo tam jechaliśmy od wjazdu do naszego stanowiska. Jeszcze dalej, bo patrzyliśmy, jakie tam są stanowiska, żeby zobaczyć, się rozejrzeć. Do końca nie dojechaliśmy.
Do 50 chyba, do 50 stanowiska dojechaliśmy, jest 60 kilka.
No tam, tak, no tam mi się zdaje, że też nikogo nie było. Ale w każdym razie jesteśmy na tych, nie wiem, 4 piątych zbiornika na pewno sami. I wywiozłem sobie daleko w bok tam pod te gruszele, gdzie byliśmy rok temu.
Tak.
I stamtąd właśnie był odjazd na morwa ananasa. No ale niestety spinka przy trzcinach.
A na co było odjazd? Morwa ananas.
Tak, no mówię.
U mnie był na banan, szpotka podbita bananem.
Szprotka. Tak. Tam gdzie leży było również.
Mhm. Ten sam zestaw, te same kulki.
Tak się zdarza. I czy zaraz będziemy pakować? Myślę, że za jakieś 2 tygodnie. No w sumie to dzisiaj jest środa. Nie w ten weekend, tylko w następnym tu przyjedziemy na dobę, tak mamy plan, nie? Myślę, że się uda.
Tak myślę.
Może Andrzej będzie mógł z nami jechać. Jak na razie w piątek ma zawody w Szczepanowie. Drużynowy my nie idziemy. Ale może mu się uda.
Tak.
Kolejny raz zająć miejsce na podium. Tak?
No i to wszystko chyba.
No i zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się niedługo.